Mafie, służby, loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła XD20. W dzisiejszym odcinku usłyszymy o zerwanych rozmowach w sprawie Turowa, o przedłużonym stanie wyjątkowym, a także o braku ciastek dla posła Sośnierza. O co chodzi z ciastkami? Zobaczcie sami.
Witam serdecznie Dobromira Sośnierza, Konfederacja. Dzień dobry, proszę Państwa, muszę od razu powiedzieć. Zanim to wyjdzie, bo przecież wyjdzie prędzej czy później. Następnym razem, jak miał być Dobromir Sośnierz, miały być ciastka i nie ma. Moja wina, biorę na siebie, przyjmuję na klatę. No dokładnie. No.
Ja byłem świadkiem, jak pan redaktor próbował je zdobyć, ale
Coś. Próbowałem, w ostatniej chwili próbowałem zdobyć czekoladę.
się to nie powiodło.
Sklepy zamknięte.
Okazało się, że tylko cztery kawałki czekolady.
Też się to nie powiodło.
Uznaliśmy, że to byłoby naprawdę nieuczciwe, więc niestety przyjmuję na klatę.
Gdybyście sklepu w niedzielę nie zamknęli.
Okazuje się, że nie tylko politycy obiecują, ale też redaktorzy.
Moja wina. Moja wina, moja wina. Witam serdecznie. Nie, nie, moment, jeszcze przecież nie wszystkich gości przedstawiłem, bo już przerywnik chcieli
Pan redaktor Szrot.
Czekam cierpliwie.
tutaj moi koledzy wpuszczać. Nie, Paweł Szrot, Kancelaria Prezydenta, witam serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry.
Tak, teraz można.
I redaktor Rachoń chyba właśnie przedstawił solidny argument przeciwko zakazu handlu w niedzielę. Nie można nawet gościom kupić ciasteczek.
Ja bym się nie spodziewał rozstrzygnięcia tej sprawy przed wyborami w Republice Czeskiej, które zdaje się, że za tydzień przypadną.
Tydzień chyba.
Myślę, że to, co zrobili przedstawiciele Czech, zrywając de facto te negocjacje, no ma jakiś wymiar, jeśli chodzi o właśnie wewnętrzną politykę czeską. Chcieli uzyskać efekt polityczny.
Panie ministrze, a czy to nie jest taki ruch no, również negocjacyjny? No bo strona polska w tej chwili jakby zmieniła, tak przynajmniej to wygląda, sposób przynajmniej komunikowania publicznie, mówiąc, że to strona czeska zerwała negocjacje. Czy to nie jest trochę tak licytowanie jak w pokerze? Że teraz przerzucenie piłki na stronę czeską?
To jest zawsze jakaś rozgrywka, jakieś licytowanie, natomiast powtarzam, nie spodziewałbym się tutaj jakiegoś szybkiego rozstrzygnięcia. Myślę, że Czesi, prowadząc te negocjacje w ten, a nie w inny sposób, chcieli uzyskać efekt w swojej polityce wewnętrznej. Można to zrozumieć, ale polski rząd nie powinien się na to zgadzać.
Dobromir Sośnierz, chcę spytać też o ten aspekt, już tu się pojawił. Z jednej strony mamy informację z samorządów ze strony Niemiec, że chcą się włączyć do tego sporu. Bezpośrednio nie mogą, nie mają takiej możliwości, ale mogą zrobić to pośrednio poprzez instytucje albo poprzez państwo. No i mamy Greenpeace, a wiemy, że w tej sprawie były bardzo aktywne organizacje pozarządowe, który żąda sprawdzenia pozwoleń środowiskowych 9 innych polskich kopalni, sugerując, że tam może być podobny problem, jak na to patrzy Konfederacja.
Jestem pewien, że to jeszcze nie koniec naszych upokorzeń i Unia Europejska będzie nadal sprawdzać, jak nisko jesteśmy w stanie się schylić po te srebrniki, które nam rzucają.
Jestem ciekaw, jak właśnie, czy jest w ogóle taka niegodziwość, która spowodowałaby, że polscy politycy zaczną w końcu mówić, taka niegodziwość ze strony Unii, taka niesprawiedliwość, której Unia się może dopuścić, która spowodowała, że polscy politycy zaczną w końcu na poważnie mówić o tym, o ewentualności wyjścia z Unii Europejskiej. Dopóki nie ma takiej opcji na stole, to, bo to byłoby jedyną już możliwą naszą kartą przetargową, no to nie będziemy mieli karty przetargowej żadnej. Bo w tej grze wszystkie mocne karty,
Czy pańskim zdaniem w tej chwili w negocjacjach z Czechami Polska powinna powiedzieć, wychodzimy z Unii Europejskiej, jeśli pani
w tej grze wszystkie mocne karty już dawno położyliśmy po stronie Brukseli.
sędzia nie zmieni zdania?
Tak, to znaczy nie tylko w tej sprawie, to już od dawna powinniśmy nie podpisywać tych zobowiązań. Przypomnijmy sobie, jak posłowie przy użyciu narzędzi, ale
Ale to jest spór nas z Czechami, a nie z Unią Europejską. Proszę o tym pamiętać, że to jest spór Polska-Czechy, a nie Polska-Unia Europejska.
Ale TSUE wydaje postanowienia, panie pośle.
gdyby to był spór Polska-Czechy,
Dlatego, że Czesi nas tam pozwali, mogli pozwać do innych trybunałów też do
gdybyśmy się spierali tylko z Czechami, to byśmy powiedzieli, że słuchajcie, wasze żądania są niesłuszne, sorry.
Nie, ale rzecz dotyczy naruszenia prawa europejskiego, a nie stosunków polsko-czeskich, więc dlatego TSUE.
I nie będziemy tego respektować. To, że musimy to respektować, że musimy się dogadywać z Czechami, którzy ewidentnie nie mają racji w tej sprawie, a mimo to się musimy z nimi dogadywać, jest wynikiem tego, że pozwoliliśmy sobą pomiatać Trybunałowi, instytucjom unijnym, że uzależniliśmy się od kroplówki z zewnątrz, która tak naprawdę dla kraju ma niewielkie znaczenie, ale duże znaczenie dla polityków, dla sprzedajnych polityków.
Wie pan, to jest cywilizacyjny rozwój. Dla nas bycie w Unii Europejskiej to jest...
No tak, dla ludzi zakompleksionych tak się wydaje. Ja
Woli pan z Białorusią? Woli pan być w interesach rosyjskich? Naprawdę?
współczuję panu tych kompleksów.
Naprawdę uważa pan, że na wschodzie są nasze interesy? Na zachodzie miliony Polaków marzyły o tym, żebyśmy zawsze byli w cywilizacji zachodnioeuropejskiej.
Już? Już? Ulało się już?
A wy ciągle mówicie o tym, że nie.
Już się wylało jest pana kompleksy, czy jeszcze pan potrzebuje chwili?
Racja stanu. Pan po prostu nie rozumie polskiej racji stanu, bo albo będziemy w cywilizacji zachodniej, albo wschodniej. Nie ma nic pomiędzy. Naprawdę nie rozumie pan tego? Że nie będzie pustej dziury?
No tutaj nikt nie rozmawia o polexicie.
Ale o czym wy...
O
Przepraszam, że pan
Tak właśnie wygląda
czym wy w ogóle...
Dobromir Sośnierz powiedział jednak o...
zakompleksiony pigmej, który uważa, że bez tego, że bez tego, że jak kolonizatorzy tu nie przyjadą, nie zrobią porządku, to on sam sobie nie poradzi.
Pigmejem może pan być, no.
No tak właśnie działają niestety zakompleksione państwa.
Naprawdę, ale pan porusza takie rasistowskie nuty, że to jest niedopuszczalne.
No jednak w obronie pigmejów powinniśmy wystąpić chyba w tym momencie, niezależnie od sporu.
Tak, no być może nie powinienem tutaj obrażać pigmejów, bo być może mają jednak więcej poczucia godności niż niektórzy polscy politycy. No niestety, no, obrzydliwe jest takie sprzedawanie Polski, obrzydliwe jest tak, ale może pan się na chwilę uspokoić.
To obrzydliwe jest to, co pan mówi. W ogóle nie rozumie pan polskiej racji stanu.
No nie, właśnie to pan nie rozumie polskiej racji stanu.
Nie rozumie pan polskiej racji stanu.
Jeśli pan wyraża takie bezalternatywy,
U Putina i Łukaszenki uważa pan, że tam jest nasz interes, tak? Woli pan z nimi niż na zachodzie.
jakieś są środki tutaj uciszania pana Kropiwnickiego, czy nie da rady?
Muszą sobie panowie radzić, no. Spór jest solą polityki.
Jeśli polscy politycy wyrażają tak bezalternatywne stanowisko, że musimy być w Unii, bo to jest absolutnie bez Unii sobie nie damy rady i tak dalej, no to mamy zerowe stanowisko negocjacyjne. To jest te słowa takich ludzi jak pan Kropiwnicki, ale wszyscy tutaj od lewa do prawa, co?
Pan uważa, że tracimy jeszcze na interesach Unii w Unii
Jacek
Jak tracimy na
Europejskiej, tak?
Ozdoba, panie ministrze.
przyjmowaniu unijnych regulacji? Pieniądze z Unii Europejskiej nie są warte przyjmowania głupich unijnych regulacji.
Niech pan to powie wszystkim przedsiębiorcom, którzy
Panowie, czas ministra
Panie ministrze, Jacek Ozdoba, panie
eksportują i dzięki temu żyją.
Ozdoby.
ministrze, raz jeszcze spytam.
Nie żyją dzięki temu.
Raz jeszcze spytam o to stanowisko przedstawione przez Greenpeace,
żyją z tego, że sprzedają jakiś towar klientom, a nie z tego, że żyją z kroplówki z Unii. Niech pan przestanie opowiadać takie kocopoły. Właśnie dlatego nie mamy w Unii żadnej pozycji negocjacyjnej, bo opowiadacie takie bzdury.
bo ono może w sposób zupełnie jednoznaczny wpłynąć również
Prowadzicie bezelternatywną politykę służalczą wobec Unii Europejskiej.
Musi pan jednak zainterweniować, panie
na
Bo pan dwie alternatywne
redaktorze.
Tak, ale to
części programu w tym momencie.
może wpłynąć na...
ja sobie poradzę, mam dość donośny głos, więc spokojnie.
I teraz pani poseł Żukowska nawiąże do konferencji ministra Kamińskiego i słynnej krowy.
Nie, już to...
Zabrania ujawniania takich treści
Ale kodeks
Odsyłam
publicznie.
postępowania,
Po prostu zabrania.
panią do orzecznictwa, bo zatem zostało
pani poseł, kodeks
Kodeks karny, polskie
ocenzurowane. Proszę
postępowania karnego
prawo.
doczytać akurat ten
zezwala,
Nie, to, że to jest ocenzurowane, że kwadracik założyliście
aspekt. Nie, proszę doczytać ten aspekt.
pani poseł,
Ja pani
na krowę czy
kodeks
po programie pokażę
konia,
postępowania karnego
orzeczenie.
naprawdę.
zezwala na upublicznienie materiałów prowadzącego...
Ale nie takie, które są tak drastycznych i wrażliwych, naprawdę, no.
Przepraszam, jeżeli interes społeczny tego wymaga, to jest ta sytuacja.
Ale jeżeli lubicie rzeczywiście państwo oglądać takie obrzydliwości na antenie TVP Info, to ja gratuluję.
Pani poseł, ja nie wiem, z jakiego powodu odnosi się pani spośród informacji o terrorystach, spośród informacji o ludziach szkolonych przez rosyjski wywiad wojskowy, spośród informacji o ludziach, którzy mieli być Afgańczykami, a byli Afgańczykami mieszkającymi w Rosji. Wybiera pani akurat temat związany z...
Nie, to nie ja go wybrałam. To pan powiedział, że każdy ma prawo obejrzeć.
Nie, to pani go wybrała. To pani ten temat wybrała.
Więc ja uważam, że każdy ma prawo się dowiedzieć, ale niekoniecznie musimy oglądać szczegóły.
Pani poseł, co z tymi, o których wiemy, że są tu przysyłani przez służby
To pani nie musi, no to niech pani patrzy.
Ja wiem, że pan z syrenką też by spróbował.
rosyjskie i białoruskie, to co z tymi ludźmi i co z tym problemem, skoro spośród 200 osób u 50 znaleziono tego rodzaju rzeczy?
Ale pani jest prymitywna i głupia, naprawdę.
To jest problem, czy nie ma problemu?
Jest problem i oczywiście ja twierdzę, że ten problem istnieje i dlatego powinniśmy się tym problemem podzielić też z Unią Europejską, z instytucjami Unii Europejskiej i zaangażować je do
Jacek Ozdoba.
Ja myślę,
działania w tej sprawie, bo to jest granica
Instytucje Unii Europejskiej,
Powinniśmy chronić granice europejskie, a nie
zewnętrzna Unii
Instytucje Unii
dzielić te
Europejskiej,
Europejskiej, Jacek
problemy.
strefy Schengen też.
Ozdoba, Frontex i...
Że granicy trzeba strzec i
przed opozycją.
Czyli Franciszek Sterczewski się dobrze zachował, czy
ci, którzy
Przed wami trzeba strzec też niewątpliwie.
źle?
kobietom i dzieciom trzeba pomagać. I ta sytuacja, kiedy, wie pan, ale naprawdę pan uważa, że te dzieci wysyłane
Nie, to jest propaganda chińska. To tego się nie da słuchać. Nie, ale nie, przecież
Przepraszam, panie pośle.
do lasu tak naprawdę w nocy porzucane przez Straż
wykorzystujecie te dzieci. Jak panu nie wstyd? Dorosły facet i panu nie wstyd
Panie pośle, zaraz
Graniczną na
dzieci
będzie o dzieciach.
rozkaz
wykorzystywać do tego.
Kto wysyła te dzieci?
ministra to jest okej?
Kto wysyła te
Panie pośle, zaraz będzie o
Kto wysyła te
dzieci?
dzieciach.
dzieci?
Ale to nie ma znaczenia kto, one tam
Panu nie wstyd, dorosły
Nie ma znaczenia.
są.
facet, żeby takie rzeczy robił.
Nie, dla tych dzieci
Jest
Wstyd po prostu.
to nie ma, panie ministrze, znaczenia.
kwestia bezpieczeństwa państwa, a pan teraz będzie się zasłaniał dzieci.
Panie pośle, pan powiedział, że nie zmienia pan oceny postępowania pana posła Franciszka Sterczewskiego.
No naprawdę, na litość boską.
To jaka jest ta ocena? On się zachował dobrze, czy może zachował się źle, skoro nic nie wiedział, a okazało się, że to ludzie, którzy mieszkają w Rosji?
Ale rozmawiamy dzisiaj o sytuacji na granicy, o tym, czy polska granica jest bezpieczna, a nie o tym, czy Franek Sterczewski dobrze, że chciał
To ja odpowiem.
Ale pan sam powiedział, że sam...
komuś pomóc, czy nie. Zawsze, jeżeli ktoś chce komuś pomóc, to dobrze, ale też granica musi być strzeżona.
A skąd pan wie, co ci ludzie robili w Federacji Rosyjskiej przez parę lat i skąd pan wie, dlaczego są w takiej dobrej...
No. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia i uważam, że po prostu jeżeli nielegalnie chcą przekroczyć granicę, nie można do tego dopuścić.
A pan poseł Franciszek Sterczewski miał pojęcie?
I to jest prosta rzecz.
To dlaczego pan poseł Franciszek Sterczewski biegł do nich z torbą?
Ale też proszę pamiętać, że w momencie, kiedy ktoś składa wniosek o azyl, o pomoc międzynarodową, powinien ten wniosek zostać rozpatrzony.
Oni wszyscy tam nielegalnie chcą przekroczyć granicę.
Ale to w Rosji się jakaś...
A jeżeli się nie kwalifikuje, powinien być odesłany.
W Rosji się...
No prosta rzecz.
A przyjmie pan uchodźcę pod swój dach?
Ale proszę,
Ale dostanie
Dobromir Sośnierz,
Nie opowiadać.
Kartki na posiedzeniu. No dlaczego
Pan
Dobromir Sośnierz powiedział,
głupoty?
odpowiada za ośrodki po prostu. No.
że odpowie na to.
Platforma już udzieliła odpowiedzi i dlatego chętnie ją przypomnę. Jeśli chodzi o pana Franciszka Sterczewskiego, czy jest zadowolona z niego, czy nie. No, w czasie tej debaty o stanie wyjątkowym pana Franciszka posadzili w pierwszym rzędzie. Nie powiedzieli mu weź te buty i tam weź dzisiaj się może nie pokazuj, bo trochę się tutaj zbłaźniłeś.
Czy torby?
Siedział w pierwszym rzędzie i tam pokrzykiwał na ministra.
Jest twarz Platformy w tej sprawie.
W związku z tym Platforma udzieliła odpowiedzi. Jest dumna z tego bennyhillowego biegu Franciszka
Tudzież posłanka Jachirka.
Ale pan mówi Benny Hillowego biegu, natomiast ja nie wiem, czy oczywiście muzyczka z Benny Hilla idealnie pasuje pod obrazek, który widzieliśmy,
Sterczewskiego po granicy.
Zabawa.
ale sprawa jest śmiertelnie powarza, jak się okazuje, bo jeżeli mamy grupę, zintegrowaną grupę, która jak słyszymy, jak widzieliśmy na zdjęciach, no była podwożona samochodami białoruskich służb do granicy i dowiadujemy się właśnie od ministra spraw wewnętrznych, ministra koordynatora służb specjalnych, że to jest grupa ludzi przewiezionych z Federacji Rosyjskiej w to miejsce, to sprawa jest chyba dużo poważniejsza niż bieg i muzyczka Benny Hillowa.
To dlatego niepotrzebnie sprowadzacie to do takiego poziomu.
Nie no, oczywiście, że jest
No to my, no to
No.
Kto?
przecież to posła wypomniał.
To wy
No a kto z torbą
poważna, no ale
sprowadzacie to do takiego
biegał jak
Ale my to
poziomu.
Benny Hill i nie sprowadził?
znaczy, bo pan do mnie mówi, czy...
No tak, bo sprowadzacie to do tego, czy Sterczewski jak chciał pomóc komuś, to dobrze.
Ale to jest poseł.
Ja chcę rozmawiać o tym, czy polska
Panie pośle, ja panu
Ale to jest poseł.
granica jest bezpieczna.
To jest poseł.
I wszystko wskazuje na to, że granica
Panie
To jest
jest niebezpieczna.
pośle, polski
No,
No, niezabezpieczona.
poseł na Sejm pana ugrupowania zrobił to, co zrobił i jak się okazuje, gdyby mu się udało zrobić to, co zrobił, to zagrałby bezpośrednio w jakiejś historii,
jeżeli tam biegacie, to jest niebezpieczne, to prawda. Bo zagrażacie bezpieczeństwu Polski.
Ale niech mi pan powie, czy...
o której dzisiaj wiemy, że została zrealizowana bezpośrednio pomiędzy Federacją Rosyjską a Białorusią. I pan do nas ma pretensje, że my o tym mówimy?
Panie redaktorze, czy dzisiaj można nielegalnie przekroczyć tę granicę? Niestety odpowiadam tak, bo
Nie, nie można.
No jak można?
setki ludzi przechodzą.
Nie można, no jak
Wy byście chcieli, nie, to jeśli można,
Nie, niestety ta
Pan
bo...
granica jest ciągle dziurawa.
minister...
z sekatorem biegacie po
Nie chronicie jej, nie chronicie
Przepraszam,
granicy, no to nic
tej granicy.
bo...
dziwnego.
ja w sumie nie zdążyłem.
To proszę tylko dokontynuować.
A tak, dajmy dokończyć pan.
Zwracam uwagę na tę wspaniałą retorykę ze strony Zjednoczonej Lewicy, <laughs> prawda, w postaci Platformy i tej drugiej Lewicy, jeszcze gorszej, że tak, uszczelnijcie granice, ale nie budujcie muru. Tak? Tak, sprawdźcie te, tak, chcemy, żebyście,
Ale niech budują jak chcą, mają strzec granicy.
Czy pan poseł popiera budowę barier granicznych?
tak, sprawdźmy tych uchodźców, ale jak
Tak.
Okej.
sprawdzimy, to i tak wam nie wierzymy.
Artur Soboń.
Nie da się
Niech chronią granicę najskuteczniej jak
Panie ministrze.
To się niszczył sekatorem.
dogodzić Zjednoczonej Lewicy w tej
Panie ministrze.
Pan to potępia.
sprawie.
No,
Chyba posłom Konfederacji spodobał się przykład z dziećmi, który przedstawił ostatnio Sławomir Mentzen, bo został powtórzony przez posła Sośnierza, ale to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, cześć!
Że ten płot jest tak nieszczelny, że ci ludzie cały czas przepływają przez tę granicę. Stan wyjątkowy został wprowadzony na kolejne 60 dni. Co zrobicie w grudniu, jak dalej ci ludzie będą przechodzić przez granicę? Nic nie będziecie już w stanie zrobić. Za wcześnie wprowadziliście stan wyjątkowy.
panie pośle, co z tym argumentem związanym z obecnością mediów?
No nie, to jest prawidłowa reakcja.
Czy pan zmienia zdanie w tej sprawie?
Uważam, że powinny być media po to, że Żeby móc obserwować pracę Straży Granicznej, po to, żeby móc obserwować pracę...
No i pajacowanie posłów opozycji, na litość, naprawdę, panie pośle.
I co, i zachowywać się w ten sposób? To jest obserwacja, to co pan widział, czy to jest kreowanie?
Panie pośle.
To wszystko powinno być obserwowane, bo wtedy opinia publiczna wie, jak jest naprawdę.
Dobromir Sośnierz.
I to jest kluczem. Naprawdę dzisiaj ten stan wyjątkowy jest do niczego niepotrzebny, oprócz tego, że utrudnia życie ludziom na miejscu.
Dobromir Sośnierz nerwowo spogląda na zegarek, ale jeszcze wszyscy zdążą się
Porozmawiałby pan
Bo chcę
wypowiedzieć.
z
Bardzo proszę.
dłużej, chcę dłużej.
Podlasianami.
Podczas oblężenia Głogowa jest taki przekaz, że Niemcy przywiązywali dzieci do machin oblężniczych, dzieci obrońców złapane w 1109 roku, tak.
To było 1000 lat temu.
Dzieci obrońców złapane tam wcześniej przywiązywali do machin oblężniczych, w ten sposób stawiając ich przed takim dramatycznym wyborem, czy broniąc się będą strzelali do własnych dzieci, czy też się w ten sposób poddadzą. Czy gdyby ten numer przeszedł, gdyby Niemcy zauważyli, że to działa, to mielibyśmy tysiące kolejnych dzieci przywiązywanych do machin oblężniczych. Na szczęście obrońcy Głogowa według tej legendy czy tego przekazu się temu nie poddali. I to jest politycy, tacy jak pan Sterczewski, czy inni
Ale nie zauważa pan pewnej różnicy 1000 lat? Naprawdę? Zostaliście 1000 lat wstecz, no.
Znaczy nieważne, bo to 1000 lat temu było, tak?
<laughs> Właśnie, to jest niesamowite, że wy zostaliście
Nieważne.
wymachujący tym zdjęciem tej dziewczynki w Sejmie,
1000 lat. Cywilizacja, wie pan, 1000 lat.
to nie różnią się niczym od tych Niemców przywiązujących ich do swoich czołgów. To jest przywiązywanie do swoich czołgów politycznych dziecka, co spowoduje tylko jeszcze więcej nieszczęścia takich dzieci.
Obrzydliwe porównanie.
Bo jeśli to jest obrzydliwe, jest wasze postępowanie, bo jeśli Polska, niech pan na chwilę się,
Obrzydliwe porównanie pan używa. Obrzydliwe porównanie. Obrzydliwe. Nie. Albo pan nie rozumie, albo pan świadomie manipuluje. Naprawdę. Nie mogę nie reagować w momencie, kiedy pan używa obrzydliwych argumentów, porównując
niech pan na chwilę zamilknie.
To jedno zdanie
dzieci z II wojny światowej, gdzie Niemcy
To wy używacie obrzydliwych argumentów.
szansa.
Wycieracie sobie gębę cudzymi dziećmi, które w ten sposób narażacie na niebezpieczeństwo.
pędzili cywili przed czołgami. No niech pan sobie przypomni tę sytuację. Obrzydliwe rzeczy.
Bo właśnie przez takich ludzi jak wy, takie dzieci będą zabierane na takie wyprawy.
Obrzydliwe rzeczy pan opowiada. Naprawdę. Obrzydliwości. Pan albo jest głupkiem, albo pan nic nie rozumie.
To wy jesteście obrzydliwi.
Naprawdę.
Jacek Ozdoba.
To już niech widzowie ocenią, kto jest głupkiem.
My jesteśmy świadkami wojny hybrydowej i to, że akurat polska opozycja nie rozumie wprowadzania stanu wyjątkowego, tak jak wspominał pan minister, Litwa, Łotwa, specjalne prawodawstwo również. No co by było, gdyby nie było stanu wyjątkowego? No to była po prostu jeden wielki happening, Sterczewski biegający prawa, lewa, pani Jachira, pan by pewnie pojechał, zaraz Donald Tusk, panią Lempart żeście wysłali. Do tego organizacje, które są wprost prorosyjskie.
Nikogo nie wysyłałem. Co pan opowiada?
Wy chcieliście pucz, chcieliście ulica, zagranica, mieliście do czynienia, macie z Fundacją Otwarty Dialog i tak dalej.
Niech pan sobie przypomni, że wy mówiliście o stanie wyjątkowym, bo manewry
Wpisujecie się w scenariusz rosyjski, jesteście niebezpieczni dla państwa polskiego.
Panie pośle,
wojskowe były.
Dlatego stan wyjątkowy chroni zarówno zewnętrznie, jak i wewnętrznie polską granicę, a dla nas to jest
Zapomnieliście, co mówiliście miesiąc temu o manewrach.
gdybyśmy stosowali
najważniejsze bezpieczeństwo.
Przez ciastek tam nie zajedziemy daleko.
standardy z XIII wieku, na przykład Magna Carta, to Rafał Ziemkiewicz nie byłby wczoraj zatrzymany w Wielkiej Brytanii.
Tutaj.
Więc te standardy średniowieczne nie są takie barbarzyńskie, jak się panu wydaje, bo w artykule
No więc właśnie, to na koniec. Już jesteśmy już po czasie, ale warto na koniec powiedzieć, że
Rozmawiamy o 30 parę lat temu.
39 nie można byłoby zatrzymać Rafała Ziemkiewicza w Wielkiej Brytanii.
zatrzymanie i aresztowanie wczoraj polskiego pisarza Rafała Ziemkiewicza na terenie Wielkiej Brytanii, jak wiemy oficjalnie ze względu na jego poglądy, jest czymś absolutnie skandalicznym, godnym potępienia i wymagającym stanowczej reakcji państwa polskiego i jego dyplomatów. I mam nadzieję, że taka reakcja ostra nastąpi. Dziękuję.